Właściwie to każdy dzień zaczyna się podobnie, ale nie jest identyczny. Ma swoje linie papilarne. Jeśli dobrze się przyjrzymy, to zobaczymy, że wszystko się zmienia, wiruje. Z jednej strony pokazuję Ofelii świat i jego wyzwania, a z drugiej ją przed nim chronię. Dziś na przykład Ofelia po raz pierwszy zobaczyła pana Ślimaka.
Popatrz, jaki duży.
Oczy miała jak 5 złotych.
Wow.
Świat nie został odkryty do końca. Ciekawe, co czeka nas jutro. Jutro nawet pan Ślimak zmieni swoją pozycję.
Puszczaj, ty.
No i teraz ja, kameruj, jak ja zrobię. Jutro wszystko będzie nowe. Kolejny siwy włos, nowa znajomość, nowy smak. Nic się nie powtarza. Czy kawa może smakować inaczej niż do tej pory? Musisz sam to odkryć.
Odkryj 7 zmysłów z ekspresem EQ7 Plus marki Siemens. Weź udział w najbardziej zmysłowym konkursie filmowym i wygraj 10 tysięcy złotych, ekspres EQ7 Plus oraz roczny zapas kawy. Wejdź na www.siedemzmysłów.pl.